A teraz prawdopodobny koniec medialnej kariery słynnego telewizyjnego mecenasa. Do Okręgowej Rady Adwokackiej wpływają skargi na Artura Ł. Znany z sądowego serialu jednej z komercyjnych stacji telewizyjnych prawnik, nazywany jest w nich oszustem, który bierze od ludzi pieniądze, choć nie może prowadzić spraw. Urszula Bąk.
Już tego nie wytrzymujemy psychicznie, bo ile można tak.
Ojciec Darii Błaszczyk popadł w konflikt z prawem kilka lat temu. W ubiegłym roku sąd zdecydował, że może wyjść na wolność na tak zwaną przerwę w odbywaniu kary. Wtedy jego córka o pomoc poprosiła adwokata Artura Ł.
Zapewniał, zarzekał się, że już będzie wszystko załatwione. Wziął pieniądze i odjechał.
Ile wziął?
Wtedy wziął dziesięć tysięcy euro.
Jak twierdzi rodzina skazanego, w kilku ratach adwokat miał przyjąć ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. Potem kontakty się urwały. Sprawdziliśmy, strona internetowa kancelarii mecenasa została zlikwidowana. W internecie można znaleźć jedynie zdjęcia prawnika, który występował w roli prokuratora w serialu telewizyjnym emitowanym na antenie jednej z komercyjnych stacji telewizyjnych. Na adwokata wpłynęło kilka skarg. Od września ubiegłego roku nie może wykonywać zawodu, tłumaczy wicedziekan Okręgowej Rady Adwokackiej.
Pan mecenas został postanowieniem Sądu Dyscyplinarnego we Wrocławiu z dnia dwudziestego czwartego września dwa tysiące trzynastego roku tymczasowo zawieszony w czynnościach zawodowych adwokata.
Artur Ł. w ostatnim czasie prowadził słynne sprawy dotyczące między innymi oskarżenia o handel ludźmi, uprowadzenia dziecka za granicę.
Sam charakter zarzutu, powiedzmy, na ten etap postępowania jest dla obrony wątpliwy.
Proszę o kontakt.
Halo? Teraz adwokat telefonu nie odbiera.
Wiadomość skasowana. Do widzenia.
Po prostu przez jego oszustwa dalej w tym brniemy, gdzie to już mogło być dawno zakończone wszystko. I już mogliśmy żyć normalnie. On tak żerował, bo wiedział, że nie mamy jak tego sprawdzić.
Artur Ł. odwołał się od wyroku Sądu Dyscyplinarnego Wrocławskiej Izby Adwokackiej. pierwszego marca Wyższy Sąd Dyscyplinarny Naczelnej Rady Adwokackiej w Warszawie zdecyduje, czy będzie mógł wykonywać zawód adwokata. Inteligentny, zdolny, najwyraźniej jednak nie udźwignął kariery telewizyjnej. Tak o adwokacie mówią jego koledzy. Sam Artur Ł. najpierw dzisiaj umówił się z nami na rozmowę, potem kilka razy ją przekładał, w końcu odwołał spotkanie. Nysa, Urszula Bąk.